Siemaneczko mordeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Endi, a to Polski Klimat, zapraszam na odcineczek. Witam, witam, witam serdecznie, jeszcze raz, jak sami widzicie, kopiemy dzisiaj buraczki, są to buraczki cukrowe w tym wypadku, kombajn mam uruchomiony, header wyłączony w tym wypadku, jest to tutaj jak widać Holmer, na siedzeniu napisane jest, oj, zgasiłem światła z klikiem, jest dosyć późno, bo prawie jest północ, ale no cóż, musimy wykopać, bo inaczej będziemy karę grzywny musieli zapłacić. E, spowodowaną jest po prostu, wiecie, jest to kontrakt i ogólnie patrzcie to. To, że tutaj tak efekt tego światła jest, przenikanie, że jakaś przeszkoda jest, to jest coś pięknego. To, co Giants wymyślił, mi się podoba, tylko oni to chyba ukradli i tak w zasadzie z modyfikacji, która była w dwudziestej dwójce, więc czy wymyślił? W zasadzie to nie, ale okej. Dobra, i kopiemy sobie tutaj, jak sami widzicie, buraczka. Jedziemy z tym koksem, żeby tutaj wyzbierać to, następnie wiadomo, trzeba będzie to wysypać, czterdzieści pięć ton pojemności jakoś mamy, więc jeśli chodzi o ilość miejsca i żeby to wykopać, to, to tam problemu nie ma. Na pewno trzeba będzie tutaj, widzę, jeszcze raz chyba przejechać, no ta, bo zostawię tam taki drobny pasek. A druga sprawa, jak już jadę, tak na szybko jeszcze rzucę okiem dla pewności, żeby mieć, bo chcę wiedzieć. sto procent, sto procent, dobra. Później w montażu będzie mi łatwiej to przyciszyć, niż, wiecie, myśleć i kminić, co jest nie tak, jaka głośność powinna być i tak dalej. Mikrofon się nagrywa, bo mnie dawno też nie było, więc każdy dobrze rozumie. Niedawno wróciłem, jak to się mówi, do domu. No będzie około, w zasadzie jak to nagrywam, nie? To będzie około tygodnia niepełnego, w sensie, no pe-, pełnego, z kawałkiem nawet, jak wróciłem do chaty, nie? Więc nie ma źle, bawiłem się świetnie, a teraz trzeba wrócić do realiów, jak to mówią, nie? Dobra, ten Holmer to troszeczkę ma dziwne dźwięki cofania jak dla mnie, ale z drugiej strony to jest naturalny dźwięk, nie? Na pewno wiem jedno. Trzeba będzie ogarnąć, jak to jeszcze sprzedamy, ile dokładnie dostaniemy. Myślałem pole zakupić nowe, ale nie wiem, czy widzowie będą to robił. Iż dlatego włączamy H U D, bo myślę, że wystarczy gadki. I tutaj mamy, jak sami widzicie, dwudziestą trzecią w grze, osiemnaście. Mam prawie osiemset tysięcy na koncie, z czego myślę kupić pola, ale myślę też pierwsze sprzedać kilka rzeczy. Może jak zawsze mylę zakładki, bo jak sami widzicie, miodu to akurat nie sprzedaję, owiec mógłbym sprzedać, sprzedam go za siedemdziesiąt tysięcy liczę. Oj, tutaj to będzie grubo, jak to zdrożeje. Pszenicy myślę nie sprzedawać, bo to jest trzydzieści ton, a potrzebuję czymś kury karmić. Więc chyba to jest logiczne, nie? I tak, wczoraj zrobiłem ten kawałek pola, jak sami widzicie. Sobie pomęczyłem i tak dalej. Później stwierdziłem, dobra, trzeba będzie odcinek zrobić, więc idealnie by ta, ta akcja pasowała, bo jak sami wiecie, nigdy nie robiliśmy akcji właśnie kopania buraków, wykopki, więc czemu by tego nie zrobić, stwierdziłem. No i doszło do tego, że jak sami widzicie, jadę właśnie kombajnem i z wami rozmawiam. E, kontrakt dziewięćdziesiąt cztery procent, więc też niedużo tutaj zostało.
I stwierdziłem też, że nie będę całego pola na kontrakcie robił. No bo chyba każdy rozumie, header dwa siedem metra, śnieg zaczął tu pruszyć nawet widzę. A ty, drogi widzu, droga widzko, daj w komentarzu znać, co myślisz na temat właśnie takiego tu wykopku buraczków, żeby kopać akurat tym holmerkiem, bo to jest z kontraktu akurat maszynka, a czy nie jest jakaś lepsza tu maszynka i tak dalej. Bo wiecie, ta maszynka na przykład co ma sześć cztery tony, bo tutaj akurat bym szybciej nią kopać, co do ciągnika się podpina, bo bym użył na przykład sobie Follow Me i byłoby nawet spoko, bo bezpośrednio na przyczepę bym sypał, nie? Dlatego dajcie znać, co na ten temat myślicie, a lub sądzicie. Waszą opinię bym chciał poznać po prostu, nie? A tak to dodatkowo, cały czas bliżej, wiecie, wiosna za niedługo, więc będzie coraz lepiej. Takie maszyny za, no w zasadzie pół roku niecałe? Będą już jeździły po polach, ty, bo będą kopać, więc też to. Ale na pewno jest jeden fakt ważny. Jednym tym faktem ważnym jest to, żeby trzeba tutaj się rozwijać i gospodarkę lecieć. Dlatego właśnie chcę pola kupić kolejne, żeby móc tutaj gospodarkę na farmie rozwijać. Myślę też, że jakieś promocje ciekawe dostanę. No to wiadomo, jeżeli coś dostaniemy na tej promce, no to się coś wykombinuje, ale obstawiam w stu procentach, że nic ciekawego nie dostanę, więc halo, Karkus, jak to się mówi? Nic nie będzie, więc nic nie będzie dobrze, nie? Dobra. Ogólnie właśnie trzeba zobaczyć, czy my czegoś nie mamy na promce. Bo jak zawsze, kurde, odklejony. Wczoraj robiłem, dzisiaj wchodzę, zaczynam nagrywać, a nie pamiętam, co tu było na promce. A, Valtra. Sama Valtra to mnie jakoś nie interesuje. Bo wiecie, bo ona może jest spoko, sześćset tysięcy mógłbym ją kupić. Ty, ale kurde, trzysta koni. Mamy cztery? Jest ciężko. Chodzi mi o to, że nie wiem, czy jej serio nie kupić, bo to jest na promce. A ciągnik by mi się przydał. Taki lepszy i ma dwieście trzydzieści koni, zwróćmy uwagę na to. pięćdziesiąt na godzinę gna, ty. osiem miesięcy to tylko ma? czterdzieści procent nim rabatu, nie? Ale jak to wygląda tak rzeczywiście, to no, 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 no nie wiem. Wiem na pewno tak jak mówię, chcę zakupić nowe tereny polne, żeby bardziej się móc rozwijać, bo póki co to, to troszeczkę brakuje mi. Ale myślę, że z czasem wszystko wyjdzie. Będzie dobrze. Ale jak na tą chwilę, to tak jak mówię, trzeba pomyśleć i najbardziej to teraz sprzedać będzie te buraczki, które wykopiemy, żeby później następnie zainwestować w ten teren, bo maszyny to tak jakby w zasadzie do wszystkiego praktycznie są. Brakuje nam jedynie ziem, terenów, żeby robić różne uprawy i tak dalej. Pola mam posiane, więc o to też się nie cykam ani nie boję tutaj. I fajnie by było, jak teraz właśnie do... No już nie mogę kopać tych buraków. Fajnie by było w zasadzie, jakbym mógł wykopać te buraki, bo to by mogło oddać i to nie mało. Zapal światła, kolega.
Podjeżdżamy. A i rurę. Kurde, nie, zapominam cały czas, że tu trzeba rurę podnieść. Ja nie wiem, dlaczego on nie może rury normalnie mi rozłożyć, tak wiecie, do góry. No bo jak pracownik tym pracuje, to nie da się podjechać. Musisz mieć wtedy, drogi widzu, droga widzko, niższą przyczepkę. A żeby tak mieć, no to wiadomo, trzeba coś innego posiadać. A jeżeli ktoś ma taką większą właśnie przyczepkę jak ja teraz, no to po prostu ma problem. Inaczej tego się nazwać nie da. Tak przynajmniej uważam. Kurde, wyłączyłem silnik, brawo ja. A wiecie, wyłączając silnik tutaj ładnie gasimy sprzęt. Jakby to wyglądało? Bo kurczę, właśnie problem mam, że chcę miniaturkę walnąć z tym, ale nie kryjmy, że jak sami widzicie, jest dosyć ciemno. I przez to uważam, że jest dosyć ciężko, jeżeli chodzi o walnięcie miniaturki, nie? Teraz tak, minimapkę potrzebuję, bo nie jestem pewny, czy ja w dobrą stronę jadę, bo jedziemy na targ rolny, to tak, jadę w dobrą stronę. Tam ogólnie większość rzeczy teraz zauważyłem, że sprzedaję. Z drugiej strony to jest spoko, bo wiecie, nie muszę all in one, tylko ze wszystkim w zasadzie jeździć na pociąg. To jest moim zdaniem o wiele lepsze, bo nie jesteśmy zmuszeni właśnie do tego jednego tutaj pola sprzedażowego. Jest to fajne i dobre. Ja ogólnie zapomniałem chwasty usunąć z swojego pola tutaj. Jak jeszcze były małe, chwastownikiem przejechać. Wypożyczyłem opryskiwacz, który mam nadzieję, że zwróciłem. Następnie, wiecie, spryskałem. Wiem, że plony też nie będą jakieś wybitnie duże, bo to tam jakiś procent jest strat, jak się tylko opryska. Chwastownik daje sto procent, że plon daje w tym wypadku. Chyba dziesięć procent będę mieć mniejsze plony, ale uważam, że i tak to jest lepsze, jak już wiecie, opryskałem, niż jakbym nie opryskał. Z drugiej strony, no na chwasty wiadomo, trzeba było troszeczkę na te herbicydy całe wydać pieniędzy, ale i tak jest do tej pory dobrze, idziemy z tym rozwojem, lecimy do przodu. I myślę, że wszystko się ułoży, a wy dajcie znać w komentarzu, widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, burak cukrowy. I będzie cudownie. To się sprzeda, kaska rośnie już, patrzcie, ty już za buraczki dostaję. trzydzieści tysięcy, ja, ja, dobre, dobre, lubię to. I tam do tego chciałem do tego wymusić, bo tak to bym jeszcze więcej dostał. Ale no cóż, no cóż, tak to działa, że mi nie chcieli dać. O, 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 jeszcze to zróbmy, bo to też dobra kasa i będziemy lecieć już dalej pewnie miesiące, więc no cóż tutaj dodać, co tu dodać, co tu ująć, taka prawda, nie? Trzeba się rozwijać, więc myślę, że to, co chcę zrobić, to będzie dobre. Ogólnie dziwnie się czuję, bo robię to, jak sami widzicie, w zasadzie w nocy, takie misje trochę nocne. Zawsze robiłem odcinki w dzień, a tak wyszło, że tutaj akurat mamy noc.
Dobra, zwykłe światełka i muszę jechać. Dobra, widzimy się na miejscu. Załadowane wszystko, dojechałem, załadowałem. Możemy jechać teraz na tartak, dobrze myślę. Co nie? I to zawieść się mylę, bo to jest dosyć ważne. Tak, na tartak, więc lecimy na tartak. Mapkę sobie odpalę jednak mini, bo dzięki temu będę wiedział dokładnie, jak tu jechać. Nie zawsze jeżdżę też na tartak, więc chyba każdy rozumie. Dodatkowo jedziemy tutaj na wprostkę. Myślę tutaj chyba tak na wprostkę pojadę, dojadę, nie? Tutaj tą drogą, później tam przez polną, a następnie dojadę na tartak. Tak, tutaj mamy już jak widać asfalt, więc też będzie łatwiej się jechało. Ja zapomnę, jak tutaj się wywaliłem kiedyś, jak jechałem, tylko nie pamiętam, czy to było z przyczepą właśnie drewna, czy z przyczepą, bo zahaczyłem o krawężnik chodnika. O! Dobra, i w lampę walnąłem troszeczkę, fajnie, ciekawie, ale sami rozumiecie. I teraz tutaj w prawo, następnie skręcimy se koło tego, dobra, tu jest stop, ale wiecie, to jest tylko gierka, więc tak bezpośrednio też się nie będę zatrzymywać. Dodatkowo jeszcze taka sprawa, jeśli chodzi o farminga, jak myślicie, co zrobić, jeżeli w sytuacji takiej potrzebuję mało, mało powiedziane troszeczkę, nazwijmy to, ale potrzebuję ziemi, na której bym chciał ogarniać na przykład marchewkę, pietruszkę i tak dalej, tylko problem jest taki, że nie chcę, żeby ta ziemia była zbyt szeroka, bo wiecie, później będzie z kopaniem tego i tak dalej. Lepiej, żeby była długa, a wąska. To co byście polecali na ten wątek? Bo ja się cały czas zastanawiam, gdzie taką ziemię na przykład zakupić, pozyskać, czy na tym po prostu zyskać w ten sposób. I jedna myśl mi jaka przychodzi, to jest taka, żeby patrzcie, na przykład te pola połączyć i tu kawałek odciąć i zrobić sobie taki, wiecie, jakby nie wiem, mniejsze pole, na którym bym po prostu marchewkę, pasternak czy buraka czerwonego mógł sadzić. Następnie z tego robić wykopki i nie wiem, czy to jest dobra myśl? Dajcie znać w komentarzu, bo cały czas mnie to zastanawia, czy tak właśnie nie zrobić, bo to wcale myślę głupie nie jest. Z drugiej strony zysk by był, bo bym sobie marchewkę mógł kopać i tak dalej. Zawsze troszeczkę tego by było, a to by było podłużne pole, więc głównie by było fajnie kopać, bo no jak mówię, nie trzeba by było non stop, wiecie, zawijać i tak dalej, a na podłużne, no w zasadzie by było lepiej. Mam tą, ten kombajn na skrzynię, to na skrzyniach bym pewnie kopał i tyle. I myślę, że to by tam było dwa tysiące litra z przejazdu, takie wiecie, to by było też nieźle. Byłoby wręcz cudownie. Dobra, dojeżdżamy już do głównej, z polnej, więc teraz bym w prawo jechał, jakbym z ziarnem jechał, a my polecimy w lewo, bo tak jak mówiłem, jedziemy na tartak.
Na tartaku odsprzedamy sobie tutaj, oddamy to drzewo i następnie kontrakcik się odbierze i będę pomijał czas, żeby później, wiecie, już szykować się do sprzedaży i jak już pominę czas, no to będziemy widzieli się razem, wiecie, tutaj w sytuacji, jak już będziemy sprzedawać, bo myślę, dzisiaj posprzedajemy to wszystko, będzie dobrze. W następnym odcineczku dopiero zobaczycie wszystko, jak ta lala lata, a tak to trzeba będzie przemyśleć właśnie jeszcze z tymi polami, jak kupić, więc możecie dać właśnie znać w komentarzu, co na ten temat myślicie. Ja jeszcze może dzisiaj na odcinku kupię te pola, zobaczymy, jak to z budżetem będzie, bo myślę sprzedać tą kiszonkę, zobaczymy, czy będę mieć milion pięćset, dwa miliony, w sensie milion pięćset to ja potrzebuję w złotówkach, żeby ogarnąć kilka rzeczy, które bym chciał z polami. Jeżeli to by oddało, no to możliwe, że jeszcze dzisiaj na odcinku kupimy pola, ale wam nic nie obiecuję, no bo wiecie, pewności nie mam, czy to dzisiaj akurat wyjdzie. Dobra. Mamy osiemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Jest ok. Kury śpią. Owce śpią. W zasadzie trik znalazłem, patrzcie to. Dałem owcom tutaj, nie w postaci belki, wypożyczyłem samozbierającą. Jeżeli ktoś nie wie, nie oglądał poprzedniego odcinka i tak dalej, to mówię. Dodatkowo łąkę mają, która się odnawia co roku, więc spoko, a jeszcze rok mi nie minął. Kury kurami, ale dosypałem im trochę. Tutaj nic nie muszę dawać w zasadzie, bo sto procent daje łąka, więc problemu nie ma. No i jest dobrze. Dobra, idziemy spać. Jest mały problem, jeśli chodzi o kiszonkę, dziewięćdziesiąt siedem procent fermentacji dopiero. Mamy styczeń, szóstą rano. Zobaczymy, czy z czasem to troszeczkę nie podrośnie, a na tą chwilę to trzeba brać ciągnik, palić go i ładujemy czy na dwie przyczepy, na jedną. To od razu na tą wsteczną tylko walnę i tyle. Tutaj wystarczy. Owies do pełna i jedziemy to sprzedać, bo akurat owies jest w cenie. A dokładnie gdzie? Młyn zbożowy. Zaznacz, to jest koło nas, więc w zasadzie daleko to to nawet nie będę mieć, więc na luzie, ale problem jest kurde z kiszonką, bo trzy procent fermentacji. Myślę, że jeszcze w tym miesiącu to sfermentuję, jak troszeczkę czasu pominę, ale zaraz zobaczę. Jadę na dwie przyczepy, no w zasadzie nie jest mi tam mała teraz potrzebna, ale wiadomo, ja będę zestawu rozczepiał tylko po to, żeby jechać właśnie sprzedać owies, no bo jednakże trzynaście ton, a nie osiem, ale z drugiej strony lepiej, żeby było więcej, żeby więcej zarobić. Myślę, że z tego, jak teraz to sprzedam, no to akurat nam już te dziewięć tutaj liczba na początku skoczy, zamiast ósemeczki będzie dziewiąteczka, będziemy mieli tam dziewięćset tysięcy, ale ile dokładnie, to się okaże. Dodatkowo jeszcze faktem, trzeba troszeczkę być, tak jak mówię, pominąć czasu i zobaczyć, jak tam fermentacja i trzymać kciuki, żeby akurat w styczniu była bardzo dobra i rozsądna cena za tą kiszonkę. W tym akurat tu przykładowym roku, nie? Dawaj, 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 dobijemy. Jest... Uuu, patrzcie, jak suma rośnie, już jest trzydzieści Prawie... No i pięknie, siedemdziesiąt tysięcy, żaden człowiek tym nie pogardzi. Zamknij przyczepę, dobra, mogę jechać. Zamknął, więc jedziemy. Jadę odstawić cały zestaw na farmę, też prawdopodobnie pod silos, no bo tam najlepiej, żeby stało, żeby można było sypnąć. Myślę też ogólnie, jeśli chodzi o kury, czy ich nie sprzedać, w sensie takim, że wiecie, sprzedać wszystkie kurczaki, kupić na nową turę znowu kurczaków, no bo i tak dużo mi tam wykluło się nowych, więc w zasadzie mógłbym taką zrobić roszadę nowych kur i nie wiem, czy nie kupić właśnie kiedyś kur na przykład, wiecie, zagroda ma siedemset, to tak se liczę na przykład pięćset kur kupić, a dwieście tak non stop sprzedawać, wiecie, taka roszada robić i to by było wcale nie głupie, tylko nie wiem, ile takie pięćset kur będzie jadło, albo siedemset. To jest właśnie ten problem, dlatego tą pszenicę w ogóle też zasiałem e, za domem na tym dużym polu teraz, no bo chcę po prostu zyskać sobie trochę pszeniczki, żeby mieć na interes właśnie tutaj, żeby hodowlany, bo dzięki temu będziemy mogli łatwiej hodować, czym się zajmować, co przełoży się na jakieś większe zyski. Myślę, że będzie cudnie, a tak to idę tam do tych belek, obczajać, kurczę, czy cokolwiek się zmienia. Do ósmej myślę, że... Gaś? Myślę, że do ósmej rano coś powinno się zmienić, tam było dziewięćdziesiąt siedem procent. No se chyba żarty ze mnie jakieś robią, ty. Ile to już tutaj stoi? Czekaj, grudzień, listopad. Ty, kiedy ja to niby ogarniałem? W sensie, wiecie, owijałem. Bo jak wyjdzie, że ja to owijałem w nie w takim troszeczkę miesiącu niefortunnie. Aha, kiszonka. Aha, pięć i pół tony mi zostało. Dobra, to to się by zgadzało. To ja chyba ślepy jestem. Dobra, dwieście tysięcy to, to też nie chodzi, patrzcie. Nie jest tak źle, mogło być wiadomo lepiej, bo w marcu niby lepsza cena, ale w zasadzie tylko dwa tysiące różnicy. Palę ciągnik i jedziemy to sprzedawać. Uważam w stu procentach, że się to opłaca teraz sprzedać. Innej opcji nie ma. Wezmę Zetora, bo on może lepiej tutaj oddać akurat tej sytuacji. Trzeba tam będzie podjechać, przyczepkę podpiąć. Następnie wiadomo, zabieramy się do roboty. Dodatkowo jeszcze tak zastanawiam się, o wiecie, mam to na dwadzieścia cztery belki tylko. Czy są jeszcze jakieś inne, które na przykład więcej belek mieszczą? Dodatkowo wiem, że ta ma hak, więc zawsze mogę drugą podpiąć i na dwie tak jeździć. Z drugiej strony to by też oddało lepiej, bo by było tutaj więcej pod zarobek, w sensie łatwiej by było wozić mi te belki, jak już będę mieć, wiecie, większe ilości, ale z drugiej strony póki co to, to wystarcza, więc jest ok, nie ma co się przejmować. Dobra, podpiąć to trzeba będzie, to tu muszę zawrócić. Ciach.
Nie wiem, kto tak tu stanął, kurde, z tą przyczepką, zamiast troszeczkę logicznie tu bardziej pomyśleć, uważam. Dobra, przepycham się tu cały. Zaraz se tu zawinę, idę belki porozpinać. No bo wiecie, jak one są tutaj w tej folii, no to trochę będzie ciężko je załadować. Ale w międzyczasie, jak już tutaj jesteśmy, to jest z modów od I J M Z. Tu mam na belki. Okej. To jest ta przyczepka chyba zwykła, która jest w grze. Tylko on tutaj przerobił to, że zrobił coś takiego, nie? I mamy z tego taką przyczepkę, której możemy otwierać się klapy. Jeszcze jakby miała hak, kurde, to bym się zdziwił, nie? Spoko by było wtedy. No patrzcie, to jest ta z gry, tak jak mówię, tylko ta tutaj burt nie ma. Aha, to nie ma autoloada. Ta już ma. Ciekawie. Tego to się nie spodziewałem. Tak to siedemdziesiąt sześć tysięcy jeszcze musiałbym wydać, więc na drugą jakoś mi się póki co nie widzi wydawać tyle. Ale bardzo ważne, jeszcze muszę sprawdzić, gdzie ja to mam w ogóle zawieźć. Bo nie przeanalizowałem tego, a my już jedziemy, nie? Gdzie ta kiszonka? No biogazownia, gdzie kurde, mogłem się spodziewać. Nie wiem, dlaczego ja cały czas na biogazownię to wywożę. Czemu tam jest najlepsza cena, nie? Ale dobra. W marcu niby ten, ale jest ok teraz cena też, więc nie zaszkodzi teraz tego wywieźć. Tak to rozpinamy tu wszystkie te belki, żeby się ich pozbyć. Wiem, że tych belek trochę tu będzie. Będzie pełna na pewno przyczepa. Liczę, że maksymalnie dwie dostawy. Chyba więcej nie będę robił, nie? Dobra, załadunek otwarty, lecimy. No, jeszcze raz trzeba będzie przyjechać. Myślę, że to już starczy. Ja się dziwnie w ogóle czuję, że mam tyle bel załadowanych już na tą naczepę, bo to oddaję widokowo ogólnie. Trzeba będzie screena zrobić sobie zdjęcie. Ty. Właśnie, tutaj będzie lepszy klimat, więc nie wiem, czy na biogazowni, czy lepiej tu. Robię małe cięcie, robię miniaturkę. No i pięknie, sprzedaż leci, a ja kurczę zapomniałem, że mi mikrofon wyciszyło. Dobra, ale już mam włączone i jest pięknie, bo kliknąłem z klikiem, żeby wyłączyć mikrofon. Teraz się patrzę kurde do góry na O B S a i walę w płot. No jeszcze lepiej kurde, no nie, zbagowałem ciągnik. Dobrze, że super siłę mam. Okej. siedemdziesiąt tysięcy, milion sto. Może się zastanowię, może ziemię jeszcze kupię, może to, może tamto. Wiem na pewno, że zarobiliśmy. Wróciłem ciągnikiem na farmę, niech stoi lepiej na farmie niż za płotem. No cóż, taka prawda, przed złodziejami lepiej się zabezpieczać. Wiem, że to tylko gra, ale takie powiedzonko praktycznie wszędzie pasuje. Dobra, pszenicy to nie sprzedaję, to to, mamy bańkę na koncie. No i tak kminie, czy nie kupić tego pola, Bo ono jest podłużne. I tutaj idealnie w zasadzie marchewkę czy coś moglibyśmy tutaj uprawiać. Tu mam łąkę. Z drugiej strony chciałbym to kupić pole. Mógłbym kredyt wziąć i zainwestować. Bo zobaczcie, milion trzysta byśmy wzięli, żeby tam mieć, wiecie, jakieś uprawy i tak dalej. Tu bym mógł wyciąć drzewa. Z tych wyciętych drzew następnie zarobić i coś zainwestować w krowy. Czyli tutaj zainwestować w krowy, bo ogólnie chcę tutaj zagrodę z krowami też postawić. Lub iść w to pole teraz w tym momencie i w, czekaj, siedemset plus pięćset, tysiąc dwieście, trochę też mi braknie. Albo zainwestować w te dwa, połączyć, zrobić jedno tutaj większe poletko. W tym miesiącu akurat bym tego niczym nie obsiał, jak widać, ale już za miesiąc będę mógł. Więc kurczę, to jest dylemat. Czy inwestycje zrobić akurat w to, bo to też głupie nie jest. Można by było zainwestować w te dwa poletka. Tutaj milion akurat by mi potrzebny w zasadzie był, więc na te pieniądze, które mam, by mi starczyło. Lub zainwestować od razu w to. Tylko kurczę, nie wiem, czy inwestować bezpośrednio w to pole, czy lepiej w to. Każde, jak widać, hektarowo troszeczkę jest różnicy. Tutaj dwa, cztery hektary, tutaj też cztery, no w zasadzie to kurczę widzicie. To jest taki dylemat, którym tutaj nie wiem, jak zainwestować, bo nie wiem, co dokładnie dobrze by było wybrać. Nie chcę tutaj przepłacać, nie chcę, wiecie, tracić, tylko zyskiwać. Lub iść nawet w to i tu wtedy zorać, tylko wtedy tą drogę bym musiał popsuć, a już żeby to popsuć, to wolę zainwestować w te dwa pola i obydwa tutaj ładnie zorać. I czy już mi się wydaje, czy ja kawałek drogi jeszcze tu dostaję? Bo to jest trochę nonsens wtedy. No serio. Ej, ja tutaj tą drogę całą dostaję. To co? Będę mógł asfalt orać? <laughs> Ej, no to tak na serio, kurde, to tak wygląda. Albo wziąć inwestycje zrobić, ale tutaj to by było małe, jakbyśmy zorali jako pole, więc nie opłaca mi się zbytnio, a nawet mocno bym powiedział. Ja nie wiem, tutaj trzeba jakąś inwestycję zrobić, taką bardziej poważną, której jeszcze nie wiem. Oj, jak teraz zobaczyłem, ile czasu ma odcinek, to też jestem w szoku. Dobra, ale wracając jeszcze do tego ostatniego wątku, dajcie znać mi w komentarzu, na jakie tutaj ziemię byście zainwestowali, bo sam cały czas kminię i nie wiem, to jest daleko od farmy, a ile to ma hektara? To ma trzy dziewięćdziesiąt jeden, to już bym wolał w to zainwestować i mamy delikatnie tam taniej, więc to by było bliżej farmy i lepiej uważam. No bo co tutaj innego mogę zainwestować, jeżeli nie ma tutaj takiego już w zasadzie pola? Jeszcze tutaj by te pola można było inwestować, żeby połączyć. Chodzi mi o to, że tu bym musiał wszystko jakby najlepiej kupić, żeby od razu inwestycje zrobić, albo stopniowo kupić kilka, ale najbliżej farmy właśnie jest to, to i uważam, że ten teren. Więc inwestycja w ten teren by było takim moim zdaniem chyba najlepszym wyborem, ale nie wiem, w co dokładnie zainwestować. Czy właśnie kurczę nie inwestować w to, Bo to wcale głupie nie jest. Albo zaczekać do miesiąca, jak sąsiad obsieje. Wiecie, o co chodzi, wykorzystać sąsiada, żeby on tam nam obsiał pole i będziemy mieli już posiane. Ale bawełnę kurę, żeby nam czasami nie posadził, bo to by był problem. Buraka to jeszcze bym zniósł, bo w marcu, nie? Tutaj owies, chyba owiec bym zainwestował, nie? Albo w soję, jak już tak patrzę, albo kurczę i w słonecznik. To by było wcale nie głupie. Wypożyczyć sprzęt do tego, który by nas kosztował ile dokładnie? Sadzarki, gdzie tu są? Siewniki punktowe dokładnie. To by nas kosztowało, jeżeli bym chciał to wypożyczyć, dziesięć tysięcy. No to nie byłoby drogo. Byśmy wypożyczyli tą Amazonkę i możemy tam obrobić. I myślę, że to by był nawet dobry temat na kolejny odcinek, w którym byśmy po prostu sadzili sobie słonecznik. Coś nowego też by było na farmie robione, więc nie byłoby co narzekać, byłoby nawet spoko. Tutaj mamy jeszcze osiem metrów, ale póki co tego bym wypożyczył cztery i pół. cztery i pół powiedziałem. Tak, cztery i pół. Nie mam tego kultywatora, nie? Czy mam? Ja chyba go usunąłem. Mhm. Chyba go usunąłem. Chodzi o to, że taki kultywator co naprzód się zapina, nie? I on był z jednej strony spoko, z drugiej strony też, ale z trzeciej to nie jest takie, wiecie, cudeńko, które bym chciał, ale faktem nie jest złe. To na pewno. A w talerzówkach nie ma czegoś takiego, jedynie jest to. Ale to jest trzymetrowe z tego co widzę, więc z tym by był problem, bo tak to bym musiał tego. Ale druga sprawa jeszcze, jak to pole wygląda. To jest po prostu pole już obrobione, uprawione, wymaga zaorania. Okej, to i tak trzeba by było orkę na nim wykonać. Dobra, to to niżej akurat by nie wymagało. Czy kupić jednak to pole? Hmm, tylko wtedy nasiona i tak dalej kredyt trzeba by było wziąć. Albo jakieś misje wykonać, bo zasadniczo to pole jest nawet to większe. To byśmy inwestycje zrobili, a wtedy by zainwestować w to mniejsze i to połączyć, nie? Ale jak zainwestuję w to, to mogę od razu iść w te pola i w to. Ale z drugiej strony to jest lepsze. czterdzieści dziewięć uważam. I tu bym słonecznik posadził i byśmy mieli żniwa słonecznika. Mhm. To nie jest wcale takie głupie. I chyba tak zrobię. Kupię to pole jeszcze na dzisiejszym odcineczku. A w następnym odcineczku widzimy się na tym, jak będziemy tutaj... Ty, to jest zorane, pa. No to ja nawet tu nie muszę nic w zasadzie robić. Ale i tak kultywatorem to przejadę, żeby po prostu, wiecie, nie było, tylko żeby wszystko ładnie tutaj chodziło i picuś glancuś działało. A kultywator to gdzieś tutaj stoi, chyba tam, więc jadę na pole i na polu się pożegnamy, widzowie, bo będzie inaczej odcinek za długi, a nie ukrywajmy, nie chcę właśnie filmu, żeby był jakiś godzinny, dwugodzinny, chcę, żeby był taki normalny, a w następnym odcineczku po prostu widzimy się z wypożyczonym sprzętem i w marcu będziemy sadzić Sadzić, siać słonecznik, który następnie będziemy zbierać, wiadomo, w odpowiedniej porze. Trzeba będzie też kombajn wymienić. Na ten rok akurat takie plany mam, żeby zebrać kasę i wymienić kombajn, bo ten już troszeczkę nie wyrabia, chodzi o zbiornik i tak dalej. Jest po prostu, zaczyna być za mały na tą farmę. O. Więc myślę, że każdy dobrze mnie rozumie. Dobra, wjeżdżaj, opuszczaj kolego. Nie kop mi się, tylko jedziemy. Dobra. Ładnie to wygląda, jest klimacik, jest masełko. Ja się żegnam, do następnego. Siemano, a w komentarzu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz nowe pole. Siema!